Cześć, pamiętacie poprzedniego MacBooka Pro na M1 z Allegro, gdzie starałem się zdiagnozować urządzenie, które dziwnie się zachowywało, mianowicie po wygaszeniu, po jakby uśpieniu czy po wyłączeniu nie chciało się włączyć. Temat został odesłany do sprzedawcy. Sprzedawca gdzieś tam toczył dyskusję z klientką, coś tam, coś tam. Temat jakby poszedł w ochronę kupującego. Sprzedawca stwierdził, że nie będzie tego obsługiwał, bo plomby były zdjęte, bo śrubki były uszkodzone i tak dalej. To przyszło do mnie, ja to dzisiaj odebrałem. No i właśnie dlatego robię tego live'a, bo paczkę, którą dostałem, po prostu mózg mi rozwaliło. Już wam to pokazuję. <clears throat> To jest ta paczka. Dosłownie to tak do mnie przyszło. Kurier to zostawił. Czasami mam taki deal z kurierem, akurat to był DPD, że zostawia mi paczki pod drzwiami, jak się nie może do mnie dodzwonić albo coś w tym stylu. No ja to odebrałem po 5 minutach, no i tak to wygląda dosłownie, nie? Gadałem z kurierem, który powiedział, że on tak też to dostał. Więc paczka jest spakowana w taki sposób. Najlepsze, że jak ja to odsyłałem, karton, wypełnienie, zabezpieczenie tego, więc wystarczyło, żeby sprzedawca włożył to w ten sam karton i byłoby git. No, przygotował coś takiego. Opierdolił tutaj stretchem, a tu chyba zapomniał, nie? Że wiecie, co jest grane. No więc ja to będę musiał... To się tylko tutaj trzyma, na kawałku... Nie mam pojęcia, ale kurwa, takie spakowanie. Nie mam pojęcia, o co tu chodziło. W środku jest przesyłka. To sobie sprawdzimy, jak to wygląda. Nie wiem, o co kaman. Czemu tak? No ale okej. Ja to chcę mieć jakby z głowy. Szukam nożyczek. Gdzieś miałem nożyczki i nie mam nożyczek. No nic, będę musiał użyć skalpela, żeby to odpakować. Wstępnie wydaje się, że wszystko jest ok, na szczęście. On był gdzieś tam trochę drapnięty na dole, ale karton tutaj nie jest uszkodzony, więc raczej jest git.
W zestawie powinna być ładowarka i kabel. To się zgadza. No dobra, to jeszcze popatrzymy, co w środku jest. Ja już się martwiłem, że to będzie rozwalone. Byłoby w pewien sposób, <laughs> może byłoby to i okej, ale nie jest rozwalone. Przesyłka jest. Wiecie, do czego się przysapał sprzedawca? Ja już tylko sobie przestawię kamerkę. Sprzedawca przysapał się do śruby, która była pod plombą, jego plombą, że jest uszkodzona tutaj. Jeden z wkrętów jest trochę poharatany. Mówił też, że używam nie wiadomo, że używam niewłaściwych narzędzi. Jakieś takie, wiecie, historie. Najlepsze jest to, że ja to rozkręcałem ręcznie, więc jakoś nie męczyłem tych wkrętów, no ale dobra. Używam kiepskich narzędzi, to, bo śrubkę uszkodziłem. A właścicielka martwi się, że w tamtym serwisie coś mogło pójść nie tak. Może jakieś dziwne historie. Tak czy siak sprzęt będzie naprawiany finalnie u mnie. Naprawa zostanie pokryta z ubezpieczenia kupującego na Allegro. A ja tutaj sobie chcę zobaczyć, jak to wygląda, czy coś dziwnego się nie zadziało, czy to w ogóle działa, czy też nie. Sprzęt jeszcze jest dość chłodny, bo minęła, nie wiem, godzina, dwie od momentu dostarczenia. Śmieszna sprawa. Śruba miała być obrypana, ta przeze mnie. Ja tej płyty w ogóle nie wyciągałem, no ale okej, obrypałem śrubę. Z tego co widzę, to chyba też ta płyta główna nie została wykręcana z tego sprzętu, więc teoretycznie wszystko jest ok. Aż sobie sprawdzę, czy ta śruba faktycznie jest jakaś tam niedokręcona, czy coś. No widać, że jest zajechana, bo się błyszczy z tej strony. No ale jakby nie miałem potrzeby wykręcania tego wkrętu. Nie, no siedzi i to tak mocno. No to może ktoś go próbował wykręcać. Ja nie jestem w stanie tego ruszyć w tej chwili. Będę potrzebował innego wkrętaka. To jest proskit, tak swoją drogą. Zanim będę wykręcał tą śrubę, zobaczymy, jak to się zachowuje. O, jest włączony. To jest ciekawe. Czyżby się sprzęt naprawił? Dobra, go wyłączę i zobaczę. No nie wyłączę, bo ma stary soft.
Chociaż to nie jest stary soft. To gdzie zniknął? Zaraz się okaże, się naprawił, działa, to bym padł. Bo on poprzednio... Co on w ogóle taki uwalony dosłownie? Nie wiem, widzicie tą matrycę? Ja go tam jakoś turbo nie czyściłem, ale on nie był taki uwalony. No dobra, powiedzmy zamkniemy go i zobaczymy, czy się uruchomi. Beka, może zaczął działać poprawnie, to bym się uśmiał. Działa. Poleżał się, naprawił. Okej, teraz jest włącznik. Nie wiem, niewidomy chyba jestem. To jeszcze raz go zamykam. Tego to się nie spodziewałem. No w sumie tak, może być, bo ktoś tutaj pisze, że z klawiatury może się wysypało coś. Kto wie, kto wie, w transporcie może tam się coś podziało. <clears throat> No poprzednio ten sprzęt się zachowywał tak, że jak został wyłączony, to już nie chciał się włączyć. Więc damy mu chwileczkę, żeby się powiedzmy wyłączył, uśpił. Ja jeszcze zanim bym zaczął robić pamięci NAND, to jeszcze podejrzewałem akumulator. Mam inny akumulator już zorganizowany. Nawet tak się złożyło, że mam też cały sprzęt, więc mógłbym przerzucić płytę główną do innego top case'a i zobaczyć, czy coś się zmieniło. Kurczę, no startuję raz za razem. To niezłe jaja. Może wstrząs w transporcie mu pomógł. Zaliczył gdzieś tam dzwona i się naprawił. Będę musiał go pomęczyć trochę, ale najważniejsze, co chciałem dzisiaj sprawdzić, to czy jego stan się nie pogorszył. No nie, mechanicznie jest ok, więc tak naprawdę nie będę męczył DPD, bo chciałem tam zgłaszać uszkodzenie przesyłki, że dostałem ją uszkodzoną, choć ona była po prostu gównianie spakowana, ale na tyle dobrze, że się nie uszkodził ten sprzęt. Więc kolejny raz się powtarza, szanuj kuriera swego, możesz mieć gorszego. A tutaj działa. No dobra, restart na ładowarce. Ok, to podłączę ładowarkę swoją. Ładuje się.
Dobra, zobaczymy, czy się zrestartuje najpierw. A jak się zrestartuje poprawnie, no to spróbujemy go włączyć, wyłączyć. Rudolf Giuliani 140. Otóż nigdy. Znaczy zdarza się raz tam na jakiś czas, ale wszystkim odmawiam. Jednego Lenovo mam w tej chwili, w sumie to drugiego, bo mam takich, powiedzmy, klientów bardziej biznesowych, że tak powiem. Czasami staram się coś poradzić, ale to zazwyczaj odmawiam. Dwa w roku, można powiedzieć. Dobra, restart poszedł ok. Nie wiem, naprawił się. Przynajmniej na razie na to wygląda. Dobra, ładowarka się jakby zrestartowała. Może to... Na razie jest git. Aż jestem zaskoczony, bo ja te testy robiłem na swojej ładowarce. Dobra, to jeszcze raz shutdown. Dobra, zamkniemy go. Cały czas ładuje. W sensie... Aha, no tak, nie ten widok. Nie ten widok. No, ładuje cały czas. Wtedy pamiętam, że był jakiś problem. Dobra, wypnę ładowarkę. Damy mu chwilę czasu. Ej, no jest git. Poprzednio faktycznie po podłączeniu nie pobierał w ogóle prądu. A teraz pobiera ten prąd, <laughs> ale jaja. No zobaczymy, czy się włączy. Jest git. No dobra, to jeszcze raz się... Może inaczej. Teraz go z guzika wyłączę, tak na chama. No, wyłącza się. Ok, wyłączył się. Zamknę go jeszcze. No i też się przełącza. Za każdym razem się przełącza poprawnie. Przynajmniej na tym porcie. Poprzednio miał problem, to pamiętam, że jakby po jakiejś takiej historii już jakby brak komunikacji z ładowarką.
Dobre, naprawdę dobre. No, wykrywa ładowarkę. Słychać było tam brzdęk. No dobra, no to teraz powinien też się uruchomić automatycznie. Tak, jest restart ładowarki i się uruchamia. Ale jaja. Spodziewałbym się wszystkiego, ale nie tego, że sprzęt się naprawił. Tym bardziej, że sprzedawca odżegnywał się rękoma i nogami od tego wszystkiego. Po prostu nie, nawet tam podobno zwyzywał właścicielkę. Mnie pomawiał nie wiadomo o co i tak dalej, że jestem tam papudrokiem, że nie używam rękawiczek, że używam gównianych śrubokrętów i tam w ogóle cała jakaś taka tyrada w moją stronę. Na końcu się zaparł i powiedział, że nie będzie nic tam robił. No to jakby trafiło to w taki sposób, że było tam na Allegro jest ubezpieczenie kupującego, no i z tego tytułu to będzie gdzieś tam realizowane, <laughs> ale kurde, to działa teraz. Wzięło się, naprawiło. No tak, ładowarka cały czas trybi. Przełącza się, komunikuje. <laughs> Kurde, nie wiem, co jest grane. Może mu za ciepło było poprzednio, teraz było za zimno. Nie wiem, może gonga wyhaczył na sortowni i mu się naprawiło, czy coś w tym stylu? Nie wiem, u mnie działa. Co mam powiedzieć? To jest komentarz wymowny. Nie mam zielonego pojęcia, co tutaj się zadziało. Spodziewałem się, że będzie grubo, a w sumie działa, nie? I nie wiem, co mam powiedzieć. Chyba zostawię go sobie na kilka dni. Może coś się zmieni w tym, że tak powiem, zachowaniu. Na razie zmieniło się o tyle, że działa poprawnie. Wcześniej był jakiś kłopot, a teraz działa. Nawet jak go widzicie, otworzyłem, to się włączył, co poprzednio nie miało miejsca. Miałem problem, żeby go włączyć. Dopiero rozłączenie akumulatora spowodowało, że on się włączył. A teraz się włącza za każdym razem. Kurde, nie mam pojęcia. No włącza się. Jest ok. Kurde, jestem naprawdę... <clears throat> Jestem zszokowany. Normalnie I'm shocked. Nie wiem, co mam z tym zrobić.
Działa. Jakby sprzedawca go sprawdził, może go w ogóle nie dotknął. Chociaż nie, zdejmował klapę. Nie wiem, śrubę obrysał i zaczęło działać, bo ja tej śruby, tego wkrętu tutaj, było wysłane zdjęcie, że ten wkręt w tym miejscu został przeze mnie obrypany, a ja w ogóle go nie dotykałem, no bo kolokwialnie rzecz mówiąc, po chuj, jak ja tej płyty w ogóle nie wyciągałem, nie? Nie wiem, obrypał wkręta i zadziałało? Nie mam pojęcia, co mam powiedzieć dosłownie. Mam z tego, z jednej strony jest beka, z drugiej strony jest smuteczek, bo wam nic konkretnego nie pokażę na ten temat. Sprzęt działa, no działa. Kurde, no nie mam pojęcia. Naprawiło się, albo zostało to naprawione, ale jakby nie widzę działania sprzedawcy. W takim sensie, że on też śruby, on też płyty głównej nie wykręcał, przynajmniej na to wszystko wskazuje. Obrypał śrubę i zaczęło działać. Chuj wie. Na serio. Spodziewałem się dramatu, w sensie, że to dalej będzie w takim dziwnym stanie, a to zaczęło działać i pozostaje mi chyba spakować i odesłać właścicielce. Działa. Serwis mój nie widzi problemu. Nie mam pojęcia, co tutaj się stało, dlaczego tak się zadziało. Jedyne, co ja zrobiłem z tym sprzętem, to soft wrzuciłem, w sensie firmware system via DFU i to wszystko, ale po tym było tak samo. Tak samo się ten sprzęt zachowywał, więc złożyłem, odesłałem sprzedawcy, teraz to wraca i działa. Zrobię drugie podejście, dam mu się, że tak powiem, ogrzać i zobaczymy, czy coś się zmieni, bo teoretycznie, jeżeli są pamięci zdegradowane, pamięci dysku twardego, to zmiany temperatur coś powodują. Czasami obniżenie temperatury powoduje, że sprzęt zaczyna działać. Czasami podniesienie temperatury sprawia, że sprzęt zaczyna działać, albo odwrotnie, podwyższenie temperatury powoduje, że sprzęt przestaje działać. Więc trzeba poczekać, aż to się nagrzeje trochę, ogrzeje trochę, włożyć do piekarnika na trzy zdrowaśki i zobaczyć, czy będzie dalej działało. Nie wiem, napiszcie mi potem w komentarzach, co byście z tym zrobili i co ja mam z tym zrobić, bo teraz nie wiem, co mam z tym zrobić, bo działa. No więc poczekamy, zobaczymy, może to się przestanie włączać, albo będzie wszystko ok. Może latem się wygnie, albo no nie mam pojęcia po prostu. To tyle. Ja za chwilę muszę lecieć po dzieciaki do przedszkola. Dzięki, do zobaczenia, do następnego razu. Kurde.